Siemanko, siemanko, z tej strony oczywiście Kapitan w kolejnym odcinku na moim kanale. Co, wy możecie być w szoku i ja troszeczkę też jestem jeszcze w szoku generalnie, co tutaj się zadziało. Bo po prostu wielkie zmiany, wielkie zmiany nadeszły. Miał być odcineczek ze Zdziechowa, mamy odcineczek z Doliny. Tak mapka się nazywa, na którą się przenieśliśmy. Po prostu zmieniamy serię i to dosyć konkretnie. Znaczy tak, maszynki będą te same lub bardzo podobne. Natomiast jeżeli chodzi o mapkę, no to całkowicie zmieniliśmy na mapkę Dolina. Jest to świeża mapka, która wyszła dzisiaj w niedzielkę właśnie z samego rana. I tak naprawdę powiem wam, że tak chwilę po niej pochodziłem. Mówię, kurczę, naprawdę jak na te mapki, które wyszły jak na razie do tego farminga, naprawdę ta Polska jest ok. Bardzo jej nie testowałem, bo właściwie od razu zacząłem tutaj budować gospodarkę, którą wam dokładnie za chwilę pokażę. I co, na samym początku możecie wymyślać znowu nazwę serii, bo tam było związana nazwa serii ze Zdziechowem, także no tutaj ona już nie może być, także no dosyć duże zmiany. Dlaczego zmieniam tutaj mapkę? Ponieważ po aktualizacji 1.3 do farminga no Zdziechów zostało popsute przez tą aktualizację, natomiast wyszła wczoraj już w sobotkę aktualka Zdziechowa. No i tam było napisane, że jest wymagany nowy zapis i tak dalej. Także ja sobie pobrałem ten Zdziechów, mówię fajnie, wszystko pięknie i tak dzisiaj miałem live'ika tam, którego skończyłem chyba jakoś przed drugą, już dokładnie nie pamiętam, ale mówiłem, że gdzieś tak filmik wleci koło godzinki 17, bo muszę jeszcze go nagrać. Miałem tam kontrakty robić, ale szczerze mówiąc też jakoś tam zapału nie miałem, żeby wchodzić jak w sumie ostatnio w ogóle do farminga. Natomiast kurczę, no mówię dobra, pobrałem sobie tą aktualizację Zdziechowa. No i czy robiłem nowy profil, nowy save, czy wchodziłem na tamten stary, po prostu miałem tam pobugowaną mapę, tak czy siak mi tam nie działało, więc mówię, kurczę, dość, że mi się tam nie chce grać, to kurczę zmieniamy. Widziałem, że wyszła ta mapka Dolina, mówię, dobrą ma ocenę, wygląda dosyć ciekawie, wejdę, pobiorę, zobaczę. Mapka waży niecałe 200 mega i prawdopodobnie właśnie ta mapka będzie za tydzień na odcinku ze zwiedzania map, ponieważ wyszła również Wola Brudnowska, natomiast ona została przekonwertowana i podobno jest taka sobie, więc tego na razie nie będę sprawdzał, czekamy dalej na wolę od prawdziwego autora. Także jesteśmy właśnie na tej mapce, za chwilę wam ją jeszcze tak na szybko dosłownie pokażę. Natomiast jeżeli widzieliście pewnie jak ta gospa wyglądała całkowicie inaczej, bo tam była jakaś ta wiotka podstawowa, tutaj były silosy, tak naprawdę tyle. Więc co ja sobie tutaj postawiłem? Postawiłem skrzynkę pocztową, żeby jakoś to wyglądało. Również chyba dzisiaj albo wczoraj wyszła ta zabudowa.
Taka sama, która była na różnych mapach w Farmingu 19, także ją sobie pobrałem i ją sobie tutaj postawiłem, także jest czy na jakieś pierdółki, tutaj wszystko się otwiera, co prawda nie ma dźwięków, ale trudno, otwiera się, tu możemy jakieś pierdółki sobie powsadzać, tutaj mamy jakiś mały garażyk, tutaj mamy sobie kolejne różne garaże, tutaj mamy sobie przejazdówki, natomiast przejazdówek nie będę akurat tutaj używał. Tutaj mamy schodki, jeżeli oglądaliście moją serię z Jełopem, z Miastkiem Farmingu 19, serii Zagrody, tam mieliśmy na gospodarstwie właśnie identyczną zabudowę. Tutaj mamy sobie na górze jeszcze jakieś miejsce na różne rzeczy, a tutaj nie będę używał przejazdówek, ponieważ tutaj mamy pole. Co prawda nie moje pole, przynajmniej na razie, bo tutaj rośnie bawełna, ale po prostu tego nie będziemy na razie używać. Jeżeli chodzi o przejazdówki, że ja będę tędy wjeżdżał, o to mi chodzi. Także tak to sobie tutaj wygląda, jeżeli chodzi o tę zabudowę. Tutaj pobrałem z ModHuba różne takie blaszaki od Kamilosa, więc tutaj sobie postawiłem taki blaszak na maszyny. No i tutaj postawiłem tą oborę do krów. Także tu będę musiał jeszcze sobie pomalować. Generalnie teraz chcę jeszcze nagrać ten odcineczek. Ja dzisiaj sobie tam jeszcze te skoki oglądałem. Tutaj jeszcze myślałem, siedziałem nad tym. Aha, dobra, bo tu jest tak zrobione, że od środka możemy otworzyć, musimy z tej strony przejść, ale tu się będę otwierał. I po prostu mówię, tak myślałem, myślałem, kurczę sobie tutaj zrobić, jeszcze tu pomyślałem, jak to gospodarstwo, mówię, tak jakoś po prostu zbuduję, może nie będzie tak źle. Także tu jest tutaj jeszcze taką wiatkę postawiłem z modyfikacji. Tutaj będzie, nie wiem, na jakiś tam, nie wiem, cokolwiek, może do sianokosów czy coś, tutaj pewnie tak jeszcze nie jedna wiatka powstanie, jeżeli chodzi tutaj właśnie o krówki. Także tutaj postawiłem jeszcze te silosy, na razie nie widziałem, żeby był jakiś bin, jeżeli będzie, to prawdopodobnie go tutaj postawię, bo by na pewno lepiej wyglądał, także tą unię z podstawki tutaj postawiłem, tutaj jeszcze prawdopodobnie jakieś drzewo, albo może coś tutaj się jeszcze wstawi, zobaczymy. Także tutaj jeszcze taką dróżkę zrobiłem i wyjeżdżamy sobie tutaj. Także pierwszy ten odcineczek to będzie właśnie taki króciutki z pokazania. Ja się wezmę prawdopodobnie troszeczkę później albo zaraz tutaj za zwóz tych maszyn. Jeżeli chodzi o mapkę, mapka jest generalnie mała, jak widzicie. Tutaj jest kilka skupów, skupy bardzo fajnie wyglądają, mamy sklep, mamy kilka pól. Generalnie mapka jest mała. Jaki mam tutaj pomysł na serię, zapytacie? Mam taki pomysł, że na razie po kilka pól sobie kupię. Są takie mniejsze pola, są troszeczkę większe, średnie. Powiedzmy, że jako duże to jest pole to numer 12. I później prawdopodobnie będę starał się tutaj w miarę szybko rozwinąć, żeby troszeczkę te większe ciągniki pokupować.
I te pola najwyżej sobie później jakoś łączyć i tak dalej. No zobaczymy. Także myślę, że ta seria na pewno będzie krócej trwała niż na Zdziechowie. Co przede wszystkim na pewno pomyślicie sobie to, że mała mapka właśnie pode mnie wyjdzie. Znaczy wyszła, bo ja właśnie lubię takie małe poletka, znaczy poletka, małe mapki, gdzie po prostu singla tutaj mogę sobie wszystko osiągnąć. Także tutaj będziemy się bawić. Myślę, że i tak nie wygląda to źle. Mamy sobie tutaj kontrakty, to naprawdę dużo kontraktów, mamy sobie polskie imiona i nazwiska. Mapka wyszła od Pixela, tak na pierwszy rzut oka, że tak powiem, nie wygląda ona źle, mamy te różne dróżki pomalowane. Mamy tutaj taki lasek, który mi się bardzo podoba, ponieważ fajny cień tutaj rzuca i fajny klimat. Mają te dwa pola, w szczególności to poletko. Tutaj mamy zakończenie mapy też fajne dosyć, choć tam są jakieś prześwity, że tam jest pusto, ale i tak nieźle. Optymalizacja jest bardzo dobra. Tu mamy sobie drogę, która też się kończy. Droga jest fajna, generalnie tutaj nie jeżdżą samochody, chociaż że mam ruch drogowy włączony. Tutaj mamy sklep Agromy wraz z warsztatem. Tutaj troszeczkę co jest akurat bug, bo mamy sobie ten trigger tutaj tak na górze, ale to bardzo nie będziemy zwracać uwagi, ale generalnie sklep jest, przepraszam, fajnie zrobiony. Tutaj mamy sobie kolejny sklep ciekawie zrobiony, tylko szkoda, że te tutaj jakby te markery, nie wiem, ta przyczepka jest po prostu to tak na górze. Mam nadzieję, że tutaj mi to jakoś bardzo nie będzie raczej przeszkadzało, ale żeby to dobrze wyglądało, to może tutaj Pixel zrobi aktualizację. Także tu mamy takie gospodarstwo, gdzie po prostu mamy skup jeden, drugi i mamy trzeci również, także fajnie to sobie wygląda. Jeżeli chodzi dalej, to mamy sobie tutaj taką, że tak powiem, takiego sąsiada, gospodarstwo, po prostu, gdzie no tutaj sąsiad sobie coś ma. Szkoda, że tutaj akurat nie można tej bramy otworzyć, bo już miałem pewne pomysły, ale nic się nie dzieje. Tutaj mamy sobie bazarek, tylko no bazarek kiepsko wygląda. Nie no, bazareks, dokładnie. Tutaj mamy sobie też skup i tak to naprawdę sobie wygląda. Czy mamy tu handlarza zwierzętami? Mamy tam handlarza zwierzętami, więc spoko. Na razie są jakieś chwasty, ale to na razie sobie też powyłączałem, choć wiadomo, to musi trochę przelecieć. Mamy sierpień, więc prawdopodobnie kolejny odcineczek, a to już jest tartak. Kolejny odcinek, gdzie to się w ogóle bierze? Kolejny odcineczek będzie prawdopodobnie tutaj ze żniw, jak już to wszystko sobie poogarniamy i tak dalej. Gdzie to się wjeżdża do tego tartaku? Aha, to jest taka ta droga boczna po prostu. I tu mamy jeszcze tartaczek, są różne dźwięki, także powiem wam, że naprawdę mapka mi się podoba. Myślę, że tutaj będę się zdecydowanie lepiej czuł. Tu mamy jeszcze takie jeziorko. Tutaj taki, że tak powiem, mały strumyk. Także poletka mamy różne, także myślę, że i tak czy siak źle to nie wyjdzie. Także taka gospodarka, powiem wam, że tutaj było tak pusto, więc drzewo postawiłem. Zobaczymy, ewentualnie możecie jeszcze coś napisać w komentarzu, żeby zmienić. Tu chciałem bramę, ale na razie może nie, zobaczymy, chociaż może jakaś mi się tam spodoba. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Także ja tutaj się zabieram powoli za kolejne rzeczy.
Także dziękuję Wam za oglądanie. Napiszcie jakąś fajną tutaj nazwę serii, także tam na razie Zdziechów zostaje zapomniany. Z jednej strony może i dobrze, bo na początku fajnie się tam czułem, ale później jakoś jednak, kurczę, no nie do końca. Tak w 19 jakoś na Zdziechowie się dobrze nie czułem, tak samo w tym farmingu jednak. Później to powoli przechodziło, przechodziło, a tutaj myślę, że jak najbardziej będzie spoko, ale to oczywiście wyjdzie w praniu. Dużo jest tutaj bawełny niestety zasianej. To trochę szkoda, bo moim zdaniem na takich mapkach ta bawełna powinna być całkowicie wyrzucona, ale no trudno. Tutaj sobie coś tam wybierzemy, jakieś poletka, może jakieś tutaj mniejsze, może właśnie to i to poletko bym wziął, bo one są takie mniejsze tutaj, czy może jeszcze to poletko i tutaj powoli bym to zaczął przygotowywać, zniszczył tą bawełnę, bo to jakoś takie niszczenie super nie będzie wyglądało. Nic, pomyślimy, kolejny odcinek we wtorek, także myślę, że tam troszeczkę się podzieje. Natomiast jutro w poniedziałek mam dzień wolny, w sensie idę rano do okulisty, myślę, że jakoś długo mi tak nie zejdzie, bo mam na 8:30 wizytę, jakieś opóźnienie, ale i tak będę miał sporo wolnego czasu. Także myślę, że tu sobie jeszcze pogarniam, ponagrywam troszeczkę i będzie elegancko. Także dzięki, trzymajcie się, miłego wieczoru, hej!